Witam, zapraszam na zdrowy krem z kaszy manny i miodu. Przygotowałam przepis na pół litra mleka. Gotuję około 300 ml mleka. Dodaję do niego 4 łyżki miodu, to jest około 1/4 szklanki. Najlepiej sprawdzi się miód wielokwiatowy, on nie ma intensywnego zapachu. Mieszam dokładnie. W międzyczasie do około 1/3 szklanki kaszy manny, to są 4 łyżki z brzuszkiem kaszy manny, dodaję około 200 ml mleka i dokładnie mieszam. Kiedy zaczyna wrzeć pozostałe mleko z miodem, dodaję dobrze rozmieszaną kaszę mannę w zimnym pozostałym mleku. Mieszam, dopóki masa dobrze nie zgęstnieje. Powinniśmy gotować ją około 2 minut. Teraz czekamy, aż budyń z kaszy manny dobrze przestygnie. Powinien być zimny. Kiedy kasza manna porządnie wystygnie, powinna być bardzo gęsta. Wierzch możemy przykryć sobie folią, wówczas nie utworzy nam się tutaj taki kożuszek. Ale jak tego nie zrobicie, też się nic nie stanie. To pięknie się wyrobi razem z przygotowanym masłem. Około 200 lub 250 gram masła lub sprawdzonej margaryny. Można jej użyć więcej. Kiedy już masło zmiksujemy na krem, dodajemy po jednej łyżce kaszy manny. Za każdym następnym razem porcję kaszy manny można zwiększać. Między jedną łyżką a drugą kaszy manny miksujemy około pół minuty. To powinno wystarczyć, żeby uzyskać jednolitą masę.
Do kremu można dodać na przykład ekstrakt waniliowy albo inny ulubiony aromat. U mnie będzie to pomarańczowy. Krem z kaszy manny na pewno jest zdrowszy niż krem typowo budyniowy i również jest bardzo smaczny. Ale jeśli wolicie krem budyniowy, również polecam. Jest przepis na moim kanale. Zapraszam. Krem w trakcie miksowania wyraźnie jaśnieje. Teraz jeszcze spróbuję. Kwestia tylko smaku, jeśli wolicie bardziej słodszy, można jeszcze na tym etapie zwyczajnie dodać z jedną łyżkę miodu. Całkiem dobrze wygląda i będzie bardzo fajnie smakował w moim cieście, do którego go użyję. Będzie to Stefanka. Już teraz zapraszam na ten film. W smaku naprawdę jest przepyszny. Polecam gorąco taką zdrowszą wersję do ciast na miodzie. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne przepisy.